Agnieszka Woźniak- Starak opłakuje stratę. Niestety, nie dożył świąt. Posypały się kondolencje. Agnieszka Woźniak- Starak ledwo 2 dni temu zdążyła poinformować o problemach zdrowotnych swojego przyjaciela. Dziś gwiazda przekazała łamiące wieści na jego temat. Okazuje się, że jej ukochany Iwan nie dożył świąt. Nadchodzące dni będą szczególnie trudne dla całej rodziny dziennikarki, boleśnie odczują jego brak. Trudne doświadczenia w życiu Agnieszki Woźniak- Starak. Agnieszka Woźniak- Starak zaledwie 4 lata temu przeżyła ogromną osobistą tragedię. 18 sierpnia 2019 roku jej mąż, Piotr Woźniak- Starak, zginął w wypadku na jeziorze Kisajno. To doświadczenie kompletnie zdruzgotało dziennikarkę, która na długo potem wycofała się z życia publicznego. Kilka miesięcy temu obchodziła kolejną rocznicę śmierci męża. Upływ czasu pomógł Agnieszce Woźniak- Starak uporać się z tragedią, jednak los nie był dla niej w ostatnim czasie łaskawy. Jakiś czas temu ogłoszono, że wraz z Janem Pirowskim Agnieszka Woźniak- Starak poprowadzi nadchodzącą edycję Mam Talent. Choć dziennikarka straciła posadę w Dzień Dobry TVN, nie może zarzekać na brak zawodowych zleceń. Jednak kiedy wydawało się, że wychodzi na prostą, dotknęło ją kolejne trudne doświadczenie. Zaledwie 2 dni temu dziennikarka zamieściła w swoich mediach społecznościowych post, w którym poinformowała swoich fanów o pogarszającym się zdrowiu oddanego przyjaciela. Dziś przekazała z kolei, że Iwan odszedł. Agnieszka Woźniak- Starak przeczuwała, że może wydarzyć się najgorsze. Agnieszka Woźniak- Starak jest powszechnie znana ze swojej miłości do zwierząt. Dziennikarka posiada m.in. całą gromadkę psów, które uważa za swoich najlepszych przyjaciół. Nie ukrywa, że po stracie męża czworonogi były dla niej ogromnym oparciem, dzięki któremu udało jej się przetrwać trudne chwile. W swoich mediach społecznościowych często i chętnie dzieli się kadrami, na których pozuje z psiakami. Niejednokrotnie zachęcała również do adopcji zwierząt ze schronisk.
Niestety 2 dni temu okazało się, że stan jednego z jej przyjaciół znacząco się pogorszył. Agnieszka Woźniak-Starak zaczęła drżeć o zdrowie swojego psa Iwana. Na Instagramie podzieliła się swoim niepokojem z fanami. Iwan jest coraz słabszy. Czuję, że to będą trudne święta, podpisała zdjęcie, na którym widać, jak razem ze swoim wiernym towarzyszem leży owinięta kocem na ziemi. Agnieszka Woźniak-Starak przekazała łamiące wieści. Fotografia instagram.com/aga_wozniak_starak. Agnieszka Woźniak-Starak przekazała łamiące wieści o stracie. Niestety dziś okazało się, że przeczucie Agnieszki Woźniak-Starak sprzed kilku dni okazało się słuszne. Dziennikarka straciła swojego ukochanego przyjaciela, psa Iwana. Tragiczną wiadomość przekazała za pośrednictwem Instagrama. Na platformie opublikowała kilka zdjęć czworonoga, by go upamiętnić. Do kadrów dodała łamiący opis. Iwan, mój dzielny król lew, najpiękniejszy z Rhodesianów. Nie doczekał do świąt, odszedł dzisiaj. Serce mi pękło, będę za tobą tęsknić malutki, wyznała dziennikarka. W trudnych chwilach Agnieszka Woźniak-Starak może jednak liczyć na wsparcie swoich wiernych fanów oraz znajomych, którzy w licznych i ciepłych słowach przesłali jej w komentarzach pod postem kondolencje. Aguś, przytulamy cię. Boże, jak mi przykro. Współczuję kochana, trzymaj się. Zawsze żyją za krótko. Jak smutno, Iwanek był taki kochany i miał takie wspaniałe życie, i najlepszych kochających go ludzi. Przykro mi. Cudowny, piękny psiak, miał cudowny dom, czytamy.